Dzień dobry, dzień dobry. Spróbujmy popatrzeć na definicję liczb zespolonych z troszeczkę innej strony. Powiedzieliśmy sobie tak naprawdę, że liczba zespolona może być interpretowana jako punkt w układzie współrzędnych, jako pewien punkt o współrzędnych A i B, gdzie oś poziomą, oś X definiujemy jako część rzeczywistą, a oś pionową jako część urojoną. No, identyfikowaliśmy to z liczbą A plus B i, gdzie to i było takim elementem, który podniesiony do potęgi drugiej dawał minus jeden, a i b to były po prostu odpowiednie współrzędne, prawda? Czyli tutaj odkładaliśmy a, a tutaj na osi y odkładaliśmy liczbę b. No i właśnie wyjdźmy z tej interpretacji, czyli patrzcie, liczby zespolone tak naprawdę będziemy, możemy traktować jako pewne punkty, prawda? Czyli zobaczcie, będziemy brali dowolne punkty, czyli dowolne pary tak naprawdę, które należą do płaszczyzny kartezjańskiej, czyli R razy R. I to będziemy utożsamiali jako zbiór liczb zespolonych. Ale uwaga, to tak nie tak byle jak. Musimy tutaj wykonywać działania. I zobaczcie, będziemy chcieli nauczyć się wykonywać na tych parach jakieś działania. No potrzebujemy dwóch, dodawania oraz mnożenia. Zobaczcie, powiemy tak, że takie dwie pary, czyli A B, czyli parę A B, jeżeli będziemy chcieli dodać do pary X Y, to będziemy to wykonywali, no jak się dodawało liczby zespolone? Część rzeczywistą do części rzeczywistej, a część urojoną do części urojonej, prawda? Czyli jak to dodamy, dostaniemy parę, gdzie na pierwszym elemencie, na pierwszej współrzędnej będzie A plus X, a na drugiej współrzędnej będzie B plus Y. No i trzeba te pary też nauczyć się mnożyć, czyli A B razy dowolną parę X Y. No chciałoby się pomnożyć pierwsza współrzędna razy pierwsza, a na drugiej druga razy druga. Ale uwaga, tak nie było. Mnożyło się liczby zespolone troszeczkę inaczej. Będziemy chcieli zrobić to w taki sposób, że zobaczcie, iloczynem będzie nic innego jak para A X minus B Y oraz para na, na drugiej współrzędnej będziemy mieli A Y plus B X. I dziwacznie zdefiniowane, zobaczcie, działanie, ale ono będzie bardzo dobrze związane z mnożeniem liczb zespolonych, bo zobaczcie, patrzcie, no ponieważ pierwsza współrzędna to ma być część rzeczywista, druga to ma być część urojona, no to patrzcie, gdybym dodał liczbę A plus B I, tak, i dodał normalnie, tak jak żeśmy się uczyli wcześniej, liczbę zespoloną x plus Y, czy Y I, to zobaczcie, jak to dodam, to mi powstanie liczba A, a plus x, prawda, plus no, b plus y i. Czyli zobaczcie, działa. Na, część rzeczywista to jest a plus x, czyli jak popatrzymy tutaj na dodawanie, to my tutaj e, mamy a plus x, a część urojona to jest b plus y, no i tutaj też tak jest. A patrzcie, jak gdybyśmy wzięli mnożenie, to mamy a plus bi razy x plus, ja to może napiszę y i, żeby to i było za każdym razem na drugim miejscu. To jak to pomnożymy, to mamy tak, ax plus ay plus e, xbi, tak? I tu uwaga, będziemy mieli minus tak naprawdę by.
Będzie by razy i do kwadratu, a i do kwadratu to jest minus jeden. Czyli patrzcie, tak naprawdę część rzeczywista to będzie ax minus by i to się, patrzcie, zgadza z pierwszą współrzędną tego punktu, plus, no i jako część urojona będziemy mieli ay plus xb czy bx, no i to będzie przy i stało. I patrzcie, pasuje, czyli zobaczcie, jeżeli w zbiorze par, w zbiorze punktów rzeczywistych zdefiniujemy działania w taki sposób, to dostajemy tak naprawdę pewną strukturę algebraiczną, czyli coś, co ma działania i ma pewne własności, które działa dokładnie tak jak zbiór liczb zespolonych. I teraz zobaczcie, utożsamimy sobie pewne pary, czyli patrzcie, jak weźmiemy parę zero, jeden, no to to będzie ta para zero, jeden. To my to będziemy utożsamiali, to taką falką napiszę, z liczbą i, prawda? Czyli para zero, jeden to będzie w utożsamieniu nasze i. I zobaczcie, trzy i kwadrat, no to zobaczmy, co to jest i kwadrat. Czyli i kwadrat to będzie faktycznie minus jeden. No i kwadrat to będzie para zero, jeden do kwadratu, czyli zero, jeden razy zero, jeden. No i teraz patrzcie, co możemy zrobić. No możemy pomnożyć to, stosując tego, ten, ten, ten wzór, który mamy wyżej, prawda? To będzie nasze a, to będzie nasze b, to będzie nasze x, a to będzie nasze y. Czyli mamy tak, a razy x, czyli zero razy zero, zero razy zero, prawda? Odjąć, no mamy co? By, czyli jeden razy jeden, a na drugiej współrzędnej będziemy mieli tak ay, czyli zero razy jeden plus bx, czyli jeden razy zero. No to co mamy? Na pierwszej współrzędnej wychodzi nam minus jeden, a na drugiej zero, prawda? Czyli patrzcie, zero, jeden jakby do potęgi drugiej to da nam na minus jeden, zero. Ale co będzie para minus jeden, zero? No część rzeczywista minus jeden, część urojona zero. Czyli to faktycznie będziemy mogli znowu utożsamić z liczbą minus jeden. Generalnie, co do zasady, wszystkie pary postaci a zero będziemy utożsamiali z liczbami rzeczywistymi typu a, prawda? Czyli to będzie takie też utożsamienie. I zobaczcie, tak naprawdę my możemy liczby zespolone na nie patrzeć tak naprawdę i to jest tak naprawdę troszeczkę taka inna, alternatywna definicja, inne spojrzenie od innej strony na liczby zespolone, jak na pary liczb rzeczy-, rzeczywistych, ale uwaga, z tak bardzo dziwacznie przede wszystkim zdefiniowanym działaniem mnożenia, gdzie właśnie jednostkę urojoną identyfikujemy z parą zero, jeden, ona nam pasuje, czyli spełnia wszystkie własności, co więcej, wszystko działa, czyli wszystkie własności działają jak najbardziej w naturalny, w normalny sposób. E, może warto gdzieś o tym wiedzieć, raz się z tym spotkać, że możemy na liczby zespolone popatrzeć też w troszeczkę inny sposób, ale oczywiście najczęściej zapisujemy je w takiej postaci algebraicznej jako a plus bi, no bo też takie wykonywanie działań najczęściej jest najłatwiejsze, ale możemy, i o tym warto pamiętać, popatrzeć na to też w taki sposób inny, alternatywny. Zapraszam przy okazji do oglądania innych filmów, innych materiałów związanych z liczbami zespolonymi, oglądania także innych materiałów na tym kanale, a jeżeli Wam się spodobało, to do subskrybowania. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!